Hej, cześć, witam Spider-Man Remaster, odcinek 11 z tej serii. Zapraszam Cię serdecznie do oglądania, a my ruszamy na kolację z Mary Jane. Kto oglądał poprzedni odcinek, ten wie, o co chodzi, a ten kto nie, zachęcam do nadrobienia, a my wciskamy X, no i kontynuujemy, no i wbijamy do naszej ukochanej, najlepszej przyjaciółki, dziewczyny, osoby Petera Parkera. Niech się dzieje.
Peter! Nie uwierzysz, co się wydarzyło. Ten adres, który mi dałeś. Poszłam tam. No wiem, ale czekaj.
MJ. Co to jest?
Posłuchaj. To adres od Pita. Wszyscy tutaj noszą broń. Co to za miejsce? Biuro. Może znajduje się w nim coś związanego z Lee. Muszę tam wrócić.
No to fajna kolacja.
Co to było? Co za kretyn nie umie odłożyć narzędzi?
Nie no, żartuję. Opowieść Mary dla Petera przy kolacji.
Pewnie farciarz. Zabiłbym szczura.
Martin Lee naprawdę płaci szefowi?
No, zbudujemy dla niego tę bestyjkę, a on sfinansuje nowy biznes szefa. Żyć nie umiera.
Eric! Szef woła na słówko! Chodź tu!
Weź lepiej szybko popraw ten kałowy spa.
Muszę dostać się do biura.
Szef się wkurzy, jak to zobaczy.
Co szef robi z forsą w tej roboty dla Lee?
Muszę się dostać do biura, a gdzie jest biuro?
Co oni budują? To wszystko dla Lee? Ostrożnie.
Próbowałeś go?
Hej, coś słyszałem.
Powolutku.
To miejsce mnie przeraża.
Jaki pojazd potrzebuje tak wielkich opon?
Gdzie on jest? Przecież go tu położyłem.
Hej, słyszałem.
A to co? Jakiś sprzęt wojskowy?
Ej, ktoś kupił jakieś browary?
Jest i biuro. Mam po drodze mnóstwo kolesi. Biuro musi być gdzieś po prawej. Muszę być bardzo ostrożna. W tych beczkach musi być coś ważnego. Alchemax. Gdzieś to już słyszałam. Co tam jest?
Szefie, proszę! Li się nie skapnie!
Tombstone.
Masz rację, Rick. Nie skapnie się. Bo nie będzie wtopy.
Niech to szlag! Poprawię to przecież!
Masz jaja ze stali, Rick. <laughs> Zobaczymy, czy pękną. Co za rozczarowanie. Potrzebuję nowego spawacza.
Nie mogę się już wycofać. Muszę wejść do tego biura.
Wow, ale Tombstone właśnie mi się przypomniał. On nawet nie wiem, czy on w dwójce nie będzie. Coś tak kojarzę. No w samym miasteczku akcja.
Udało się. Plany. Transporter. A więc to budują. Ale po co Lee nadajniki GPS? Na co one Tombstone'owi?
Dobra, chłopcy. Ruszmy się. Weźcie sprzęt z mojego biura.
Pora spadać.
Okej, chciałbym wygłosić kazanie, ale i tak mnie nie posłuchasz, więc łap. Na następny raz.
Super. Dzięki.
Wiesz, że Tombstone w sumie jest niezniszczalny, nie?
Każdy ma jakąś słabość. Moją jest to, co tam teraz gotujesz. Pachnie świetnie.
Curry z kurczakiem. Musi się podgotować.
Byle bez pierożków.
Nie dasz mi o tym zapomnieć, co?
No.
Wielka pierożkowa klęska.
Wciąż nie wierzę, że wszystkich ewakuowali.
I to w środku zimy. Sąsiedzi chcieli mnie zabić.
Jak zerwaliśmy, trochę się ucieszyli.
No tak.
Dobra. Pogadajmy o tym, co znalazłeś u Lee.
No, Lee wyraźnie ma jakiś problem z Osbornem.
Tak, ale dlaczego?
Jeszcze nie wiem. Ale jego kolejny krok ma związek z oddechem diabła. Cokolwiek to jest.
No, sprawdzę to. Tak myślę. Co powiesz na spółkę?
Chcesz być moją pomocniczką? Jakąś Spider-Girl? Spider-Woman.
Nie, nie pomocniczką.
Woman.
Partnerką.
O. Tylko nie to!
Hej, to twój system ostrzegania. Chyba jakieś włamanie.
Charles Standish.
Brzmi znajomo. O, to księgowy Oscorp. Zaraz. Myślisz, że to ma jakiś związek z Lee?
Wybacz, że tak uciekam.
Czy ty zostawiłeś ciuchy na podłodze w kuchni?
Gdzie je mogę?
Rzuć je tu na kanapę.
To na razie.
Pa.
Hej, to ja.
To curry jest całkiem niezłe.
To co wiemy o Charlesie Standishu?
Zobaczmy. Dyrektor finansowy Oscorp. Pracuje tam od ponad 20 lat. Singiel. Ma znaną kolekcję sztuki. No i musi być obrzydliwie bogaty, skoro stać go na taki apartament.
Skoro Lee chce go dorwać, musi mieć to związek z oddechem diabła.
Przeszukam zaraz całą zawartość.
Daj znać, jak tylko coś znajdziesz. Myślę, że Lee może planować coś jeszcze gorszego niż w ratuszu.
Jesteśmy teraz partnerami? Zachowujemy się, jakbyśmy byli.
Partnerami! Może być!
No dobra, na razie, partnerze.
Dobra, Peter tutaj gadu gadu, a przy okazji gołębia złapaliśmy. No widzicie, ile można rzeczy naraz zrobić.
Oddziały naziemne meldujcie, jak sytuacja we Flatiron.
Posterunek Delta jest pod ciężkim ostrzałem demonów.
Dobra, przez uliczkę, tak na skróty troszkę.
Dostałem dziś ciekawy cynk. Pamiętacie tego brutala Rhino? Okazuje się, że ubiegłej nocy niemal uciekł ze swej celi na tratwie. Jakim cudem? Nikt nie umiał mi odpowiedzieć na to pytanie, ale zostałem zapewniony, że trafił do lepiej zabezpieczonej celi. Nie znam się na więzieniach o zaostrzonym rygorze, ale czy przypadkiem każda z cel w tym przybytku nie powinna być lepiej zabezpieczona? Przecież mówimy o ważącym 300 kilo wariacie z niezniszczalnym rogiem. Skoro istnieje lepiej zabezpieczona cela, czemu od razu go w niej nie zamknęli?
No to dostaliśmy info, że jeden z naszych wrogów uciekł. Kurczę, no to fajnie, dobrze, dzięki JJ, robi się grubo.
Policji przydałoby się pomóc.
Niech ich szlag. Dzięki za pomoc, Spidermanie.
W środku pewnie jest ich więcej. Zostańcie tutaj. Komuś się tu śpieszyło.
Spider-Man!
Jesteś ranny.
Nic mi nie jest, ale musisz szybko znaleźć pana Standisha. Ci goście w masce siłą zabrali go do jego mieszkania. To luksusowy apartament, na górze.
Dobra, zostań tu. Jak dobrze was widzieć! Nie mogę znaleźć auta. Mógłbym przysiąc, że stanąłem gdzieś tutaj.
Zaraz, wy też tu pracujecie? <laughs> Kogo jak kogo, ale parkingowych to tu nie brakuje.
我们会让这座城市闻风丧胆。我们有人倒下了，干掉他！向他逼近！
Niezła walka! Piątka za dobre chęci. Winda na nic się nie zda. Wiedzą, że tu jestem. Ale może mógłbym zakraść się szybem. Stąd chyba mógłbym dostać się do apartamentu.
Wow.
这边没有问题。电梯没有异常。还没发现，我会继续找。他去哪了？
Okej, już prawie.
这边没有问题。
Z dala od światła.
Oj, winda jedzie. Dobra, skręcam.
还没发现，我会继续找。
Ale ja muszę tędy, dobra.
Na luzie. Wysoki ten budynek.
Bardzo wysoki i to takie
Bomby zapalające? Serio? Jazda!
platformowe, przypominające troszkę kto grał w Spidermana na konsoli PlayStation 1.
O!
Tam trzeba było się wspinać na taki budynek i też wszystko tak padało, pękało.
Niedobrze.
Kojarzę coś takiego, to bardzo dawno to jest. Ale to była bardzo dobra gra na PS1. Najlepszy Spider-Man w tamtych czasach.
Jest i Standish. Okej, co teraz?
Wpisuj hasło.
Oczyś Penthouse.
Wydaje się spięty. Chyba lepiej się go pozbyć.
Kurczę, pospieszyłem się troszkę.
Zanim pogadam ze Standishem, muszę ich załatwić. Szczerze? To dzieło lepiej wygląda w kawałkach.
Dobra, droga wolna. Oby Standish był cały.
Mówicie trudniejsza wersja. Ulepszony model. Wow, kurczę. Odbija. No dobra, odbija się jak... Patrzmy.
Spróbujmy jeszcze raz.
Kurczę, sporo żyćka straciłem.
Już jest bezpiecznie. Czego szukali?
Dokumentów finansowych.
Na temat oddechu diabła?
Skąd o tym wiesz?
Po co im one?
Nawet nie wiem, co to jest. Pan Osborn od lat pakuje w to pieniądze, ale trzyma cały ten projekt w tajemnicy. Tylko ja mam jakiekolwiek informacje.
Już nie. Skopiowali część dokumentów na bezpieczny serwer. Dane płacowe doktora Isaaca Delaney'a. Kto to?
Naprawdę nie wiem.
Padnij! Dawaj, dawaj! Czekaj, winda jest... Trzymaj się! Prawie go mam! Spróbuj spadać wolniej! Nie. Mam cię! W porządku? Tak, tak myślę. Dobrze, dobrze. Wiesz, jak na szyb windy ten jest całkiem przytulny.
Hej, Yuri.
Wszystko gra?
Tak, ale niewiele wyciągnąłem ze Standisha, nim przylecieli agenci Sable i posłali mnie na drzewo. O co im chodzi?
Mam wrażenie, że oni chcą go zmusić do milczenia.
Bo wie o oddechu diabła.
Tak, czymkolwiek to jest.
Pracuję nad tym. Chyba mam pewien trop.
Trop? Brzmisz jak glina.
Chciałaś powiedzieć Spider Cop? Yuri? Ach, nie dziwię się.
Peter, co się stało ze Standishem?
Jest cały.
Okej, dobrze. A demony?
Chodziło im o nazwisko. Masz długopis?
Tak, dajesz.
Doktor Isaac Delaney.
Dobrze. Kto to? O co z nim chodzi?
Miałem nadzieję, że ty mi powiesz.
Już patrzę. Chwila. A, zanim zapomnę. Zostawiłeś u mnie ten nadajnik Tombstone'a. Zostawię go u doktora Octaviusa. Dam znać, co znajdę na temat Delaney.
Odblokowane nową misję poboczną. Dobra, spoko. Ale myślę, że tutaj jesteśmy blisko tej wieży, więc możemy ją aktywować od razu.
Oddziały Sable, tu centrala. Jaka sytuacja na Times Square? Centrala, demony atakują nasz transporter.
Halo, halo, tu. To jest to? Nie, dobra, to jest to.
Flatbush Services. About 8 minutes out. 10-4 will notify once we're on scene. 82 any available units, northbound side of the Brooklyn.
Awans, kostiumy, są nowe kostiumy. Rock. Rock taki. Ten nawet jest fajny, nie? Dobra, modyfikacja kostiumu, koszt. To jest warte. No to odzyskanie zdrowia. Tak.
Dobra. Gadżety, gadżety, gadżety. Dobra, jeden mamy już na fulla. O. Dobra. Po kolei lecimy. Umiejętności dostępne. Idealne uderzenie. Dobra. Dobra, jeden punkt umiejętności. O, dobra, to chyba jeszcze mi wskoczyło coś, czy nie? Nie, dobra. Lista ruchów, nie zobaczyliśmy ogólnie. To zobaczyliśmy. Idealne uderzenie. Okej, dobra, coś takiego.
10:30, uwaga! Miałbyś chwilę, żeby coś dla mnie sprawdzić?
Nie, ale jak ładnie poprosisz?
Dostałam zgłoszenie w sprawie podejrzanego pudła na dachu w Hell's Kitchen. Mogłabym wezwać saperów, ale jeśli to tylko szkolny projekt naukowy...
Ta, wiem, cięcia w budżecie, bla, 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 bla. No i?
Mógłbyś to, proszę, sprawdzić?
Jest magiczne słowo. Mam nadzieję, że to jakiś szkolny projekt. Tęsknię za tamtymi dniami. Kiedy kapitan Watanabe mi w końcu zaufała, dała mi swój numer. Wiele ryzykuje.
Dobra. No, dobra, tutaj mamy do celu goń.
Potrzebne natychmiastowe wsparcie przy pościgu za podejrzanymi pojazdami.
Nie, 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 nie zadanie poboczne.
Miejsce zdarzenia to Garment District.
Wiadomość od doktora.
Wybacz tak późny telefon. W mojej głowie roi się od pomysłów. Za bardzo się ograniczyliśmy. Po co zastępować brakujące kończyny replikami, kiedy można w ich miejsce zamontować coś lepszego? Człowiek bez ręki chce ją odzyskać, ale mógłby dostać w zamian znacznie więcej. Nie musimy sugerować się ludzkim ciałem. Możemy sięgnąć dalej. Pomyśl tylko.
Doktor naprawdę pracuje pełną parą, oby się nie wypalił.
10-4 will notify once we're on scene and have.
Uwaga, agenci w Roseville, tu centrala. Co u was?
Centrala. Demony Atakują posterunek Zulu.
Dobra, jesteśmy przy celu i tym akcentem sobie podsumujemy jeszcze postacie, jakie zobaczyliśmy, czyli Peter Parker, Spider-Man, wzrost 178, okej, Mary Jane, tutaj zobaczcie, wzrost, wow, 2 metry, fisk, waga 204, wiek 48, ja, ale wielki. Yuri, nasz pani Gordon, Otto Octavius, okej, May Parker, czyli nasza ciocia, Martin Lee, Norman Osborn, Herman, Jefferson Davis, 44 lata, Miles Morales, 15 lat ma w tej części, o kurczę, nawet nie wiedziałem. Rio Morales i mama jego, 41, zawód nauczycielka, zawód przedstawiony pseudonim ND. Okej. No i tutaj Lonilką Tom Stone, wzrost 2 metry, waga. Okej. Zawód wolny strzelec, pseudonim Blady, pasuje. Mister Negative. No to jest oczywiście Martin Lee, ale jest tak napisane, że 40, tak. 80, okej. I to jest to samo, zawód prezes FS, pseudonim 6 cioci May. Pseudonim Martin Lee, a to jest, dobra. No ale to jeszcze nie wszyscy, jeszcze poodkrywamy. Dobra. Gadżety. Nowe, co tu mamy? Dobra, słuchajcie, tym akcentem możemy zakończyć ten odcinek. Pozdrawiam, WroblusPlayer, hej.